Czy można skierować pracownika do innej pracy bez jego zgody? Zasadniczo zmiana rodzaju pracy powinna być uzgodniona przez strony, ale są sytuacje, w których ustawodawca daje pracodawcy możliwość jednostronnego powierzenia wykonania innej pracy. Jednostronne skierowanie pracownika do innej pracy ma charakter czasowy i może zostać zastosowane tylko w wyjątkowych okolicznościach. Pracodawca może zastosować taki zabieg przez 3 miesiące w danym roku kalendarzowym z powodu swoich szczególnych potrzeb, ale praca ta musi odpowiadać kwalifikacjom pracownika. Czyli muszą zaistnieć takie przesłanki jak szczególne potrzeby pracodawcy, praca musi odpowiadać kwalifikacjom pracownika i pracownik nie może mieć z tego względu obniżonego wynagrodzenia. 3 miesiące maksymalnie w roku kalendarzowym może być podzielone na części. Pracodawca nie musi powierzyć pracownikowi ciągiem innej pracy na 3 miesiące. Jeśli pracownik wykonuje dalej obowiązki powierzone mu po upływie 3 miesięcy, wówczas należy uznać, że doszło w sposób dorozumiany do zawarcia zmian warunków zatrudnienia. Pracownik nie może odmówić wykonania innej pracy na podstawie powierzenia jednostronnego przez pracodawcę innej pracy, ponieważ może to skutkować rozwiązaniem jego umowy o pracę.